Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy tutaj fajne kosmetyki do przetestowania z marki PIBUYA od Agnieszki Grzelak. Do mycia twarzy, do mycia rąk i do mycia ciała. Są to kosmetyki w piance. Ja oczywiście już od 2 tygodni dobrze je testuję. Mają fajny zapach, konsystencję oczywiście piankową. Na opakowaniu pisze, żeby wstrząsnąć i sobie wycisnąć trochę. Tak to się prezentuje. Ładna, niebieska, taka jasno-niebieska pianka. Mi się kojarzy ten zapach bardziej z taką orężadą i najbardziej intensywny jak na razie z tych, które mam, to jest właśnie do twarzy. Reszta ma właśnie łagodniejszy zapach. Mam tutaj też przyszykowaną miskę z wodą, bo będzie mi potrzebna. Bo oczywiście do mycia twarzy, bo będę to właśnie przed Wami testować. Nic innego nie będzie potrzebne więcej jak właśnie ręcznik, pianka i woda. Akurat tutaj miska. No i co my tu mamy? Trzymasz w rękach uśmiech w piance. No rzeczywiście, pianka się śmieje. Myjąca pianka do twarzy pozostawi Twoją skórę oczyszczoną, gładką i wolną od makijażu. A że widzicie, mam tu dość intensywny makijaż, więc będzie miało co przetestować, co sprawdzać i sprawdzić właściwości, czy to się nadaje, czy nie. I czy usunie mi trwałą pomadkę z Maybelline. Przed użyciem wstrząśnij, czyli już tak zrobiłam. Przechyl i wyciśnij trochę pianki na dłonie. No to tak też zrobimy. Może być tyle. Miało być trochę, ale niech będzie tak. Wytrzyj piankę w suchą twarz. To za chwileczkę. Aby zmyć makijaż. Dla dokładnego oczyszczenia powtórz ten krok. Tym razem już na wilgotnej skórze. Jeśli nie masz makijażu, wystarczy tylko drugi krok. I jest tu fajna jeszcze informacja. Jeśli pianka dostanie się do oczu, no właśnie, po prostu przemyj je obficie wodą. Gdyby okazało się, że codzienna pielęgnacja sprawia Ci dziką przyjemność, nie przejmuj się. To normalne. No to widzicie. Dzika przyjemność. Mnie się podoba. Jest to pianka z aloesem i olejkiem migdałowym. O, nawet trochę przyciemniała. A to ciekawe. No to tak więc zastosujemy się do zaleceń.
twórczyni tegoż kosmetyku. Mamy pierw na suchą twarz wetrzeć i próbować zmyć nasz makijaż. Ale chyba sobie będę musiała dołożyć, bo coś chyba mam tego za mało. Dobiorę trochę pianki i spróbujemy oczy. No, powiem szczerze, że czuję pod palcami, że coś puszcza. Na pewno wyglądam jak bobo. Ale powiem szczerze, że nie piecze mnie w oczy i to jest zaskakujące dla mnie doświadczenie, ze względu na to, że mnie płyny do demakijażu, czy tam mleczka do demakijażu potrafiły podrażnić. I piekły mnie oczy. No to teraz najfajniejsza część tego wszystkiego. Trzeba to zmyć. Jak patrzę w lusterko, no pomadka jeszcze trochę została. Będę musiała poprawić. Ale oczy mi się wydaje, że już chyba... Moja ślepota. Już chyba się wyczyściły, w każdym razie nie widzę, żeby tam coś zostało. Tusz do rzęs bardzo ładnie zeszedł, ale poprawię sobie jeszcze usta. No nie. Pozwólcie, że się wytrę. Pomadka nie zeszła. No niestety, nie dało sobie rady to. Ale oczywiście oczy bardzo fajnie, bez problemu zeszło. Mogę śmiało powiedzieć, że bardzo fajne holo. Super wygląda. No, cała w ogóle buteleczka super wygląda. Do demakijażu oczu super się sprawdza. Do mycia rąk też bardzo fajna konsystencja. Tu Agnieszka mówiła, że właśnie ta pierwsza partia była wadliwa. Troszkę, za co przeprosiła. Dała nawet ładne karteczki, że najlepiej używać je otworzonej. Tu mamy do mycia rąk. Też jest niebieska, też jest bardzo ładna. Super holo, super. Fajnie to wygląda. Jest właśnie lżejsza ta konsystencja. No i jak myję ręce, tak, faktycznie czuć efekt lekkiego nawilżenia. Nie jest to mocne nawilżenie, ale jest lekkie nawilżenie. Jedyny jaki dylemat mam do pianki, do mycia ciała, to że mi nie pasuje oliwa z oliwek w nim. I po prostu mam podrażnienie na nogach. Moje nogi są po prostu bardziej wrażliwe. No i czułam świąd. No.
Po prostu mi to może nie pasować, innym może pasować, ale też czuć właśnie na skórze bardzo fajnie. O, ona też jest niebieska. Też taka ładna, niebieska. Też bardzo fajna w konsystencji. Bardzo podobają mi się butelki, jeśli chodzi o to. Bardzo. Jestem mega zadowolona najbardziej z pianki do mycia twarzy, bo na tym mi najbardziej zależało. Znaczy, żeby w ogóle mieć jakiś produkt, który nie będzie piekł mi oczu przy demakijażu, bo to zawsze był dylemat. Mnie po prostu, ach, oczy czerwone, całe piekły i w ogóle. Co mogę jeszcze powiedzieć, że nigdy się nie spotkałam z w ogóle takimi kosmetykami, które by były, no, nie dość, że wielofunkcyjne, bo mamy i do mycia rąk, i do mycia twarzy, i do mycia ciała. Jeszcze tam są pielęgnacyjne, których nie mam, bo akurat mam set czyściocha. W piance. Piankę ja kojarzę z pianką do golenia dla mężczyzn, nie dla kobiet, a już wcale na pewno nie do mycia. Więc bardzo duży plus. No, tak jak mówię, najlepsza ta. Do twarzy jestem bardzo zadowolona, do mycia rąk też używam, super sprawa. Właśnie teraz w okresie zimowym przydaje się ta pielęgnacja, nawet lekka, mimo wszystko, bo jest lepsze niż mydło. No, ale do rąk się sprawdza, fajnie, myje elegancko, więc na duży plus. To wy powiecie, czy wam się to też sprawdza, jak macie. Jak nie, to polecam chociaż jeden na spróbowanie kupić i przetestować, czy będzie wam się sprawdzać. No, ja jestem bardzo zadowolona, super, bardzo fajne opakowania i to w sumie tyle. Do następnego. Pa!